Spytali Kasię, czy pójdzie na ślub Pawła i jej kuzynki. Mocno odpowiedziała. Paweł i Kasia byli małżeństwem z programu Ślub od pierwszego wejrzenia. Ich relacja nie przetrwała próby czasu i budziła niemałe kontrowersje widzów. Mężczyźnie udało się jednak znaleźć miłość dzięki udziałowi w show. Związał się bowiem z kuzynką swojej żony, a niedawno poprosił ją nawet o rękę. Zobaczcie, jak na te zaręczyny zareagowała Kasia, którą internauci spytali, czy przyjdzie na ich wesele. Fanom programu Ślub od pierwszego wejrzenia zdecydowanie nie trzeba przypominać Pawła i Kasi. Ich relacja początkowo budziła zachwyt widzów, jednak z każdym kolejnym odcinkiem wywoływała coraz to bardziej skrajne emocje. Zdecydowana większość internautów była po stronie Pawła i nie zostawiała suchej nitki na zachowaniu Kasi. Rozwód pary przeciągał się z powodu pandemii i problemem z wyznaczeniem terminu rozprawy. W międzyczasie pojawiły się też plotki, że Kasia domaga się od Pawła pokaźnych alimentów w związku ze swoją chorobą i bezrobociem. Rewelacje internautów okazały się jednak nieprawdziwe, a Paweł osobiście je zdementował. Para rozwiodła się dwudziestego pierwszego kwietnia, a byłym małżonkom towarzyszyły wielkie emocje. Już kilka miesięcy przed ich rozwodem wiadomo było, że Paweł znalazł miłość. Wielkim zaskoczeniem była jednak informacja, że związał się z kuzynką Kasi dwudziestopięcioletnią Klaudią, która zresztą była obecna na ich weselu. Związek Pawła i Klaudii ewoluował, a niedawno wkroczył nawet na kolejny poziom. Olejnik oświadczył się swojej ukochanej we wtorek, szóstego grudnia. Fani ruszyli z gratulacjami, ale niektórzy nie mogli powstrzymać się od drobnych uszczypliwości. Internauci nabijali się, że impreza odbędzie się w tym samym składzie, jaki był obecny na ślubie Pawła i Kasi. Część internautów nie omieszkała też odwiedzić profil Kasi i poinformować ją o zaręczynach jej kuzynki i byłego męża. Spytali jej nawet, czy przyjdzie na ich ślub. Jak na razie były zaręczyny, odpowiedziała chłodno Kasia. Myślicie, że taką odpowiedzią sugeruje, że nie wierzy w przyszłość ich związku?